Good luck. Wygrajmy, bo kurde mamy 1-1.
No ten to w ogóle no, dwa awki.
Bilansik.
A wczoraj jaki był?
Wczoraj było jeden remis i 6 winów. Czy tam 5 winów.
Góra.
Patrzę ci górę z konekta.
Rampa.
Obity w pałacu. Wybieg!
No tu, ej no.
No co, no zginąłem.
60 ma na sajdzie.
Side drew, pałac, palace one.
Nice.
No i pałac ostatni. Nice. Chłop 13 dostał na hit. No i na chuj on go dojechał.
Uwaga, rampę, nie?
Stójcie tak jak teraz.
Rampa.
Przejebiemy tą rundę.
Cofnij. Aha.
No jest bro.
Sam jesteś, cofnij.
<laughs> O, jak go ciśnie.
Czekaj.
Sam jesteś cios.
No, gdyby nie miał 30 HP, to byś nie zabija.
Sam jesteś ciofni.
<laughs>
Dostała heada, więc nie. Więc zabiłaby.
Nie, nie liczy się.
<laughs> Ej, no kurna, gość mi dał heada. Dwa strzały mi dał za 146, nie? Z Glocka.
To mówi, że się nie liczy, nie?
Żółty awczy.
Yellow.
Dwóch mid wyszło.
Tururu, wake up. Leży z A.
Dwóch mid.
Tu są flesze, uwaga. Miał flesza, a go nie mogłem zabić, nie? Krzesło czyste?
Drugi jest tam chyba, za tym.
Dwóch zostało.
Nie ma. Martwi.
Lol. Co on tam?
What?
Can you start playing? Don't be AFK.
Ale nikogo nie ma, nie? Tak o.
O.
Pałacu nie ma, więc raczej B poszli. Nasz już na tero jest.
O proszę. To ja idę mi. O proszę. Leon zawodowy został, już nie żyjemy.
No czego we mnie strzelasz, pajacu?
Się wystraszył.
Dobra, jest AWP.
M4 wam wziąłem. Ej, chcecie M4?
Mam coś lepszego.
Ten już kurna gra. Wiesz, M4 jest jego w sumie, nie?
Lol, ten już ma AWP.
Więc...
No.
Trzecia runda, ten za AWP biega.
No.
A czemu nie, jak już fulla mają?
Weź sobie tego Famasa. Masz.
No już mamy czwórkę.
Ja nie umiem nim grać, stary, serio.
Kurwa.
<laughs> Nie, nie dawaj mi go. To jest jak Galil. Że MP9 bym wolał.
Sam jesteś jak O.
Wyszedł ty rampę już. Jebałem.
Mit, ups.
Nie, tam przesadzasz. O,
Cofam.
Jestem gównem.
paka jest w ogóle.
Jestem gównem.
Mit jest.
No kurwa, dostałem do 80, za 89, no co kurwa?
No wyszli. Kurwa, umrzesz ty czy nie? Halo, pomoże mi ktoś czy nie?
Pałac obity. Macie tego mida? Bo kurna chcę mu pomóc, nie?
Rampa leży, jeszcze jeden chyba.
Gdzie ten z tym? A tam.
Flesza dałem.
Koczę to dzisiaj czy nie? Leży góra.
Haha!
Jak się cieszę, że gościa spaliła, ty.
Spaliłam. <laughs>
MK jest w oknie najprawdopodobniej.
Tu jest scout
Jest rampa.
O bier.
jak ktoś chce.
Rampa, rampa, rampa. Ja mam 11. Ty, Kubuś, chodź tu.
Co, byczku?
Wejdź tam, no.
O, MK z jakimiś
Dobra.
Nieważne.
chińskimi znaczkami.
19 mniej. Nice.
Ty, kałaszek. Ja się tu stanę. I mnie chłop zajebie ze schodów.
O, prawie.
Powiem ci, że jakbyś zginęła, to już bym miał lekką srakę, nie? Bo miałem 11.
Ja 13.
Dzięki. Dobra, jak teraz nie zabiję tej AWP, to wychodzę z meczu.
Chłop mi kurna ze scout. Nie, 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 nie. Nie, nie. Lepiej nie. Ej, 3-0 wygrywam, luz.
Cii.
No.
No i nie zabił.
A ten żółty nadal AFK.
Zabił. Na rampie jest typ.
Jeszcze jeden, no.
Na zakręcie?
Ty, bo rampy ja ci nie trzymam, nie? Ja jestem już w pałacu na skrócie.
Ja to na tym, w konekcie byłem.
Teraz mi powinien wyjść, jak się drapałem po brodzie.
Śmiałabym się.
Może nie pojawię.
Zreloadował nam idzie.
No jest tu. Podniósł bombę tylko i pobiegł sobie. Dobra. A jednak nie.
Za boksami.
Oczywiście.
Ty za boksami masz jeszcze.
A!
<laughs> Kuba.
A. Ty kurwa ruszysz tam dupę, czy co ty będziesz robił?
No co mam biec, żeby mnie słyszeli?
Tak.
<laughs>
27 ten za WW mniej.
To nie ZWP.
No, czy tam kurwa scout.
Ty on w oknie był, czy to jest kurwa krew?
Krew.
Ruszy się kurwa ty no.
No a teraz to tu też.
Ty, tylko gdzie oni kurwa są, nie?
Z lewej sproś.
Ty no kurwa, gdzie on jest?
W kuchni pewnie gdzieś jest babsy.
LOL.
No serio? Nie wiem, gdzie on był, nie?
Nie widzisz, jakbyś pobiegł szybciej, to byśmy to ugrali.
Gruby jestem, nie? Coś się odpierdol.
Hm?
No to chodź Kuba na B, na A ze mną.
Chodź, drop, chodź.
A nie, dobra, bo mi się pomyliło.
Hm?
Rampa była, ławka.
Góra, góra jest.
No ja w to nie wierzę. 30 HP ma zakręt.
Góra. Z prawej jest.
No jest góra. No nie, no ile on dostał. No jest Kuba.
Rampa.
Dwóch jest rampa.
Jeden to już Tetris był
Leży jeszcze jeden. Fleszuję ci górą. Wychylaj teraz.
Nie. No nie, z prawej był. 23 dostał.
Dostał.
Ostatni?
Dwóch. Jeszcze jeden.
Ja pierdolę.
Kucnij. No.
Kurwa jak... O.
Góra.
Siedź tak, siedź tak. Widzisz wszystko?
Gdzie? Tam? No, widzę.
No to git, to siedź tak. <laughs>
Znaczy wszystko. Widzi w sumie pół fireboxa.
Ja mam 15, jak kurwa mnie zajebie, to ona spadnie i ją też zajebie.
<laughs> Nieprawda. Ja przeżyję. Ja go...
<laughs> Haha, surprise motherfucker.
Mówiłam.
<laughs> Weź AWP.
Piramida żywieniowa.
Chyba, że nie było.
A gdzie jest?
A nie, chyba... A Konelski nie miał chyba.
Na górze był. Miał.
Nie, ja się wyłożyłem z MP9, tam idzie.
A, no to widzisz.
O.
Chcesz M-kę, Konelski? Czy AWP?
Co? Nie, nie chcę. Nie chcę nic.
AWP?
Na pewno? No mam 4800.
No to możesz dać.
Masz Emkę. Kurde, jakbyś to na górę wrzucił. <laughs> Spóźniony na A jestem. Czemu jestem sam na A, bo Kuba awczy.
Pal się na łeb tam. Frajerze denty.
Był tam, nie? Zakrętu nie widzę.
Pod oknem.
No góra jest. Góra jest z jakimś scoutem, czy... Kurwa z czym?
Patrzę ci górę.
No jest tam ze scoutem. Gdzie jestem? Najdę mi. Huh?
O, ale prefire'ek mu wyjebałem. Ej, dobra, ej, bo w 4 na A jesteśmy. Coś tu się odjebało.
A no, tak sobie przyszłam.
Się mnie nie pyta, ja tu byłem... O, opuścił grę.
Zajebiście.
Oj, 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 oj.
No i właśnie kurwa o tym mówię, nie? Ale zostań to A, Kuba, nie?
Papka B? Jest aparte góra.
Trzymam ci... Konek ci... A to kurwa twoja noga, sorry.
Weź ty mnie nie strasz debilu ty. Kurwa, góra jest 20, 22 w jednym, ta. Paweł Jumper.
Palas. Uciekł.
<laughs>
Ja pierdolę.
O, góra jest dalej.
Na pewno jest góra?
No.
No już czasu nie mają. Jak kurwa on B plantuje, to jebne, nie? Całe szczęście. O.
O, co?
Aha, tu trzech typów wyszło.
Ich jest dwóch?
Ty gadasz.
<laughs> Psycha im siadła. Psycha sitting. <laughs> Rozciąganie? No nie, no Konerski zamiast grać to mi rozciąganie kupuje.
<laughs>
Krosik w PUBG gra.
O Boże.
Wystrzelałem się już, to co mi zostało. A co to się stało? Aha, i dwóch jest? A no spoko.
Dwóch jest. <laughs> Jak tak szybko pójdzie, to jeszcze jednego zdążymy zagrać. <laughs> No i kurde, no tabela jest prawidłowa w końcu, no.
Nie podoba mi się.
Spierdalaj.
<laughs>
Mi się podoba bardzo.
Mi też.
Dobra, niech goście wrócą, to cię jeszcze dogonię.
Co, nie wrócą.
<laughs> No, jak cię wrócą, to może być ciężko.
Jak nie wrócą, to chłopy mają przesrane.
Nie zdziwię się, jak się poddadzą.
No.
Ja kiedyś w trzech ugrałem meczyk.
<laughs> Jak to śmiesznie wygląda, jak ja się bawię bronią.
Esa, wariaty. Jakieś kurde wchodzenie za 1000.
No wczoraj wszedłem za 10 koła i wygrałem 10 koła, także wiesz. Się tam...
To ja dzisiaj 17. <clears throat>
Wow. No teraz.
Do równego rachunku weź 785 jeszcze. Przepierdziel. <laughs> Jeszcze powinni przerwę wziąć minutową.
No proszę.
<laughs> To ja kurwa puszuję rampę, nie? <laughs>
Niech mi da, idę mi się podłożyć.
No nie, no co za śmieć. Nie lubię cię.
I stary.
Twoich dwóch. Ha? 39 mam. Frajer. Ogólnie paka jest na nie?
Kurwa pałac.
Kurde.
A bo ich dwóch zostało.
No tak!
27 sekund? To nieźle. Kupcie defę, kupcie defę.
Może ja swoje awczyć będę.
Hm?
Leżał rampę.
Dobra, dam wam otworzyć w tym meczu, żeby nie było.
<laughs> Wziął maka, wyrzucił pałac tego akacza.
Kraszują tą rampę, jest.
Ej, stajmy w tym molo, żeby wyleciał z tej gry ten koleś. <laughs>
A mida wychodzą, no. <laughs> Co się dzieje w tym meczu? 20 HP ma.
Konelski na sukę dostał, kurwa, od dwóch typów.
Ja nie, ja plus lefta załączam i czekam, aż się ten mecz skończy, bo już
Nie, no Wanderze 30 ma, podchodzi midem. <laughs> Jaki to jest kurwa wyścig po fragi teraz.
<laughs> Ty no dobrze mi idzie, już jestem trzeci.
<laughs>
Ja sobie tylko broń kupię, jak będziecie mieli problemy, to zacznę sobie grać. W razie czego by was nie polubił. Tak to sobie będę na Twitchu siedział.
Spoko, staj tu w rogu za karę.
Dobra, idę w róg.
<laughs> XD. Nie no, dobry meczyk, mi się takie meczyki podobają.
Jak najbardziej byczku.
Ej, rampa, ławka.
Lol.
Cyk.
Ej, to jest... To podchodzi pod znęcanie, nie? <laughs> Ja bym uważał.
<laughs>
A jeszcze awans, jeszcze powinniśmy wszyscy awans dostać po tym meczu, nie? To już w ogóle by była kwintesencja CS-a.
Hit. No czemu ja miałem taki daleki ten?
No profi, wyprostuj się.
No już jestem wyprostowany.
Znaczy, no wyprostuj się. Jeszcze bardziej.
No już dalej się nie da, no, bo mikrofon nie zbierze głosu.
No
Jeszcze można
B
nie no.
rozegrać.
flash. Dru, lecisz.
Nikogo nie ma, dobra.
Już idę? No po co ja tu idę?
No. <laughs> Dru, nie zabijaj, bo mnie przegra.
No ja z kosą chciałem iść na niego.
Szybko, szybko, szybko. Kurwa.
Trzyma to.
<laughs>
Ja zdążyłem. Całe tero zapierdalałem.
Mam nadzieję, że pójdą teraz.
Szmato.
W roku trzymał 1000.
<laughs>
Chłopy jedną rundę ograli.
66 w dwóch.
Oh.
Jechane.
Czemu oni się nie poddadzą, ty?
No bo lubię się bawić.
Jeszcze nie mogą.
Czemu nie ma? A, bo jeszcze wiesz.
A, bo 2 minuty, no.
Kurwa, zajebisty flash. No ty też. No nie.
Żałosne.
Żałosne to jest to, że...
<laughs> Kurwa, ty mnie zabił, no nie. Ja tu już 16 koła mam w ogóle, ty.
Ja 313 500, ale kupuję cały czas keba sobie odnawiam, jak dostanę.
Na co mi ten kurwa? Chuj to.
Ja. Chłopy nie dość, że dostają premię po każdej przegranej rundzie, to jeszcze 1000 dolców za brak zawodnika, nie?
No nie no.
Nie.
A po lewej na doniczce siedzi jebany, nie widziałem go. <laughs>
<laughs> Nic co siedzi.
Nie widziałem go na doniczce, usiadł kurde no, jak na butli, nie? Konelski się zabił.
<laughs> Dalej jest nad tym żółtym, nie?
Jeszcze raz.
Ej Drew, bo Blekas cię wyprzedził. Zrób coś.
No wiem właśnie.
<laughs>
Czemu ty sawką grasz zamiast P90 kupić?
Nie wiem.
Ej, bo jak spalisz swojego, to dostaniesz tego.
Co?
Bana.
Ja zaraz sam dostanę bana za zabijanie siebie.
Nie ma go na doniczce.
Ja muszę zobaczyć, co wy tu wyczyniacie.
Na górzu!
<laughs> Zafleszowałem go. Chciałem was zafleszować.
O, bombę zostawili.
<laughs> Dostałem MVP za najwięcej zabójstw. <laughs> Ała, no pyry dostałem.
Czekajcie.
No. <laughs> Co to?
<laughs>
Odsuńcie się, bo ja w to granat rzucam.
Czekaj, może dorzucę coś od siebie.
Uwaga.
<laughs> Jak rozrzucił fajerwerki, kurwa.
Kabum!
Myślałem, że się tym zabijesz.
Rico?
Ty.
To był?
Rico?
Na doniczce go nie ma. Na górze też go nie ma.
W aportach też.
Ej, wy macie po 15 tysięcy, zróbcie tak samo.
Jak go nie ma w aperta, jak jest tu?
Ja mam 16.
A jak to się tak szybko wyrzuca?
Nawet jak jesteś w menu kupywania, to trzymasz kontrol i spamujesz na pistolet, to ci wyrzuca je do przodu. Bo ja już nie mam pieniędzy tyle.
Na co? Na menu kupowania kontrol? A.
No i trzymasz kontrol po prostu. Trzymasz kontrol i spamujesz, o no.
Ja tak nie...
I w to granat jakby ktoś rzucił jeszcze, to by było najlepiej.
To ja już więcej nie mogę.
To PM-y. No granat to w ktoś rzuć, się nie będzie liczyć. O. <laughs>
Jak miał bija chuj, żeby...
<laughs>
Fuck. <laughs>
Ej. Drew.
Konektor.
Jeszcze wygrają drugą rundę i będzie przypał.
<laughs>
Oj, no co się dzieje?
O. Prawo poszedł. No na krześle jest, no.
No nie.
<laughs> Co?
Ci co mi najda rzucają, to...
A on ma minus 24, on był na rampie wtedy.
Ty pajacu, ty jeden, ty.
A stań w tym molo, to on dostanie bana zaraz.
Nie dalej.
Ty, on się tam bije.
Na rampie jest.
Nie masz psychy go z noża zabić, Blacka.
Nie masz psychy, żeby go z noża zabić, dokładnie.
Co ty?
Nawet nie masz psychy, żeby z maga zabić.
<laughs> Zabił ścianę na kilometr.
52 w dwóch.
To ma 20 HP, 20 HP last. No kurde, po co mówię last? <laughs> Pod drewnem.
O, mogę się poddać już.
Udana runda, udana.
30 minut. No, zarąbiste. Gramy taktykę na B? <laughs>
Dobra.
GH. <laughs> Ale jestem chamem, nie?
Chujem jakich mam.
Napiszmy im, że go A.
Only knife.
Ale to Konelski napisał, ja tam strzelam. <laughs> Z Niemcami też tak próbowaliśmy i co?
<laughs>
Ja tam trzymam słowa. Ej, dwa fragi mam, nie? Podoba mi się.
<laughs>
No.
No nie.
To jak zajumała dwa fragi, ty.
Czy ja mu... A, to ja myślałam, że ja jednego zabiłam.
Drum mnie wyprzedziło. Jak to tak może być?
Magia.
<laughs>
Magia świąt Carrefour?
Konelski znowu wyrzucił.
Ja?
Pacą.
Głodny jestem, nie?
Co zjedz?
Ja też.
Ej, kikujemy ostatniego? Znaczy tego ziomka? Tego żółtego?
Nie, no po co?
<laughs> Znaczy tego ziomka?
Za AFK, co wy na to?
Dobra.
<laughs>
O, jeszcze rundę będą
Ten co mi
No kto nie
mieli.
wdupcył, ty.
dał? A.
Nie no, żart to był, no nie kikujmy go.
No jak to?
Chłopie za AFK.
<laughs>
<laughs> No nie, będą mieli dwie rundy. Co tu się dzieje? Gdzie jest przycisk od tego? O, wrócił.
On tam dzieci zabawia.
Albo dziewczynki.
<laughs> Zależy gdzie siedzi.
W piwnicy.
No je. W to nie uwierzę. Daliście tamtemu coś?
No co ty, przecież wszyscy wylecieli i dostali heada od tego z pompy.
Ej, tak szczerze możemy pójść do bezplantować pakę. Oni nie będą wiedzieli, co zrobić wtedy. Sytuacja 1 na 1.
<laughs>
<laughs> WTF w ogóle. <laughs> Nie no, dobry meczik, no.
Mistrz broni.
Dostał ktoś awans? <laughs> Należało nam się.
Ja bym chciał do MG1 gościu.
No, 16-1 było, no.
No nie, gdzie mój awans?
Zero oporu, nie?
Ja nie dostałam.
Ja też nie chyba. No, nie mam. Hej, zrobiłem najwięcej potrójnych zabójstw, nie? Póki jeszcze byli w piątkę. <laughs>
Największy procent strzałów w głowę.